Żółtego Mastera dawaj. Nie widzowie, dzisiaj zagramy sobie fioletowego Mastera pod zestawienie Botrka, Wit's Enda i tym podobnych spraw, które jeszcze znajdziemy tutaj w ekwipunku. Niektóre z nich nawet bardzo często widujemy na Masterze, bo Wit's End, Botrk to są dwa elementy, które są fioletowe. Natomiast dodałbym tam jeszcze wybór Edge of the Night, jakieś tam Youmuu, z tego co się orientuję, też jest fioletowe. No i raczej to tak na bieżąco będziemy sobie wymyślali, ale pogranicze jest takie, żeby robić full lethality naprzemiennie z attack speedem, no bo Wit's End oraz Botrk to są typowe stricte przedmioty pod attack speeda, natomiast tutaj jakiś Umbrel widzę, że jest pod lethality, ability haste'a i koniec końców możemy Voida złożyć albo Nashor Tootha względem attack speeda i pozostałych spraw. Mmm, Master najlepsza postać dla ludzi z honorem? Ej, bez przesady. O każdej postaci można tak mówić. Bo, bo co? Bo Master, bo klika Q. Wiadomo, że to jest, że tak powiem, wybór, który wymaga tylko naciśnięcia prostego przycisku Q, ale z drugiej strony to, czy taki Rammus na przykład wymaga czegoś więcej? Po prostu klikasz taunta i tyle w temacie. Inne postacie z drugiej strony są na tyle tankowate, że też są obrażane. Więc ja trochę nie rozumiem tej nagonki całej na Mastera, bo a, bo to jest postać dla noobów. To nie lepiej zmainować sobie Mastera, wbić jakiegoś golda i potem grać jakąś mechaniką i cisnąć bekę z tych brązów, które nie potrafią wygrać w grę? No moim zdaniem to byłoby o wiele użyteczniejsze niż cały czas narzekać na Mastera i jego niezbalansowanie. Riftmaker też może być fioletowy. Znaczy inaczej, śmieszne jest to, że złożymy sobie item, który jest oparty na Magic Penetracji, grając A D postacią, no ale pożyjemy, zobaczymy. Być może na samym początku zrobimy sobie botrka, tak jak to zwykle bywa na niektórych buildach dla tej, dla tej postaci, a później zobaczymy Navori. Navori, wiesz co? Navori jest chyba niebieskawe, w sensie są takie lekkie odcienie niebieskiego. A bardziej mi tutaj chodzi tylko i wyłącznie o full jasne, fioletowe, piękne przedmioty. Navori, czekaj, aż mi dałeś ciekawostkę. No Navori jest takie niebieskawe z fioletowym tłem. A mi bardziej chodzi o przedmiot, który jest stricte fioletowy. Chemtank też jest lekko fioletowy. No niby jest, widzowie, no niby jest. Serio? Dzięki za donata swoją drogą.
Edward Teach. jeden złoty. Siema Michael, jak ci dzień minął, bo ja na rowerach do Warszawy i na boisko powrót bolesny, bo już brak sił, ale kondycja na plus, a ocenisz też op kropka G G onoku, czy już nie oceniasz?
Uuu. Siemanko Edward, dzięki serdeczne za złotóweczkę. Ocenię cię po tym, po meczu. A może zagrasz takim Rengarem pod A P? Też nie byłby zły pomysł.
Czy Master wygra w Nocturna? W sumie on ma Conquerora, a nie Lethal Tempo. O, no chyba, że ma kolegów, dobra. Nie no, jak gościu ma kolegów, to, to ja tutaj nic niestety nie zrobię. Dobra, złożymy sobie pierwsze fragmenty naszych przedmiotów. Zaczniemy sobie, widzowie, od standardowo botrka. Nie tylko ten item daje ci atak speeda, lifesteala oraz atak damage, ale również fajne efekty poprzez slowy przeciwnika, poprzez procentówki i tym podobne sprawy. Później złożymy sobie prawdopodobnie tego Wit's Enda, o którym wcześniej mówiłem. I Wit's End też będzie wyśmienity na ich drużynę, bo u nich bardziej dominują apeki. Bo widzę, że ten Teemo się powoli feeduje, Brand zasadniczo jak odpali R K też może dużo zrobić. Czy może zagrać Rengarem pod A P? No można byłoby spróbować, tylko musiałbym się trochę nauczyć tą postacią grać, żeby wiadomo, hehe, nie lamić. Kiedy jakiś turniej z Ligi Legend? No kiedyś na pewno, jak zna-, jak znajdę jakichkolwiek sponsorów, to dam wam znać. Bo takie przedsięwzięcie też wymaga trochę, trochę pieniędzy, trochę środków. No nie opłaca się komuś, wiecie, brać udział w turnieju, jak nagrody wynoszą, nie wiem, dwadzieścia złotych dla zwycięzcy takiego totalnego. Jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi. Lepiej stricte skupić się na tym, żeby dać jakieś naprawdę sensowne, kosztowne nagrody, niż jeżeli takie dwudziestozłotowe paysafe cardy. Może Malmortariusa? A zaraz zobaczę, jaki to jest itemek. Znaczy inaczej, no jest dużo wymysłów, jeżeli chodzi o kolorystykę przeróżnych przedmiotów. Ja akurat składam sobie takie najbardziej ogólne, ale jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, taki bardziej zorganizowany, to śmiało można byłoby go przetestować. Bo ostatnimi czasy coraz bardziej bawię się w kolorystykę tych wszystkich przedmiotów. Dobra, lecimy. Miejmy nadzieję, że się uda. Dobra, S. Mamy z jednej strony Lethal Tempo, więc za każdym razem, niezależnie od gierki, wychodzimy ponad limity attack speeda. I to może być dobre. Bałbym się tu stać, ale widzę, że Sylas schodzi. Jak tu Sylas schodzi, to na spokojnie można tego Nocturna wskoczyć. W takim bądź razie. Pamiętasz mnie? Oczywiście, że pamiętam. Często staram się skupiać na wszystkich osobach, które są na live'ie, ale wiadomo, nie każdego jestem w stanie spamiętać od razu. Ale akurat ty masz charakterystyczny pseudonim, więc od razu cię jestem w stanie spamiętać. I następnym elementem będzie tutaj wybór Wit's Enda, żeby tym samym zniwelować damage Teemo oraz tego Branda, o którym wcześniej wspominałem. Ja się przeniosłem z dżungli na mida, gram Anką i mi bardzo mocno oddaje. Szczerze, to jest jedna z prostszych postaci, jakie mogłeś zmainować. Mówię całkiem serio, bo atakowanie tego stuna, resetowanie sobie many, no to jest najprostsza postać, jaka w ogóle występuje na midzie. Tuż obok Malzahara, który naciska jeden prosty przycisk i posiada dzięki temu cały wave minionów, a praktycznie nic nie musi robić. Siema.
Yy. Shit. Wiecie co, postanowię, że teraz sprzedam potka, kupię sobie pinki i złożę sobie pierwszy fragment obuwia. Obuwia nie będę składać w przyszłości. Kupię je tylko i wyłącznie teraz, żeby być bardziej praktycznym i bardziej mobilnym, a w przyszłości to raczej sprzedam, bo to obuwie maga, które tutaj jest, to ono jest takie bardziej niebieskawe. Wy mówicie, że jest fioletowe, ale to jest taki trochę blef, bym powiedział. Tylko on musi akurat trochę zostać zbity ze strony naszych teammateów, a teraz co? Klikamy sobie Q i go sobie, chciałem powiedzieć zgarniamy, ale zdobywamy przynajmniej asystę, także nie narzekam. Uuu lala, ale tu gotowe kilki widzę. Pyk. No dobra, ty mi możesz tam stuna nabijać. No problem. No widzicie, co początki Master zawsze ma strasznie ciężkie, względem tego, że nie dysponuje absolutnie żadnymi obrażeniami. Natomiast jak później przyszłościowo już ma ten jeden itemek, to gierka się praktycznie sama wygrywa. Wystarczy klikać Q. Czy zagrasz Kaynem dla widza, bo widzę, że poradnik był naprawdę dawno temu. Myślałem nad tym, żeby zagrać go pod taką hybrydę, która coraz częściej panuje na solo kolejce. Czyli jeżeli gramy sobie niebieskiego Kayna, w sensie niebieską formę, to składamy tak jakby itemy dla czerwonego Kayna. Albo odwrotnie. Mamy czerwoną duszę, to składamy itemy, jakby to był assassin. I to jest na tyle różnorodne, że może być ciekawe do oglądania. Jaka jest obecnie najlepsza postać na dżungli dla początkującego gracza? Dużo jest takich wymysłów. Ja bym powiedział, że Shyvana. Shyvana jest najbardziej użyteczna względem, względem tego, że ma bardzo pozytywne win ratio i potrafi się dopasować niemalże do każdej mety. Więc ja bym powiedział, że Shyvanka. Dobra, mamy dwa itemy. Teraz kolejnym elementem chyba będzie... Wydaje mi się, że Youmuu. To jest item, który będzie mnie przyspieszać, więc zasadniczo mamy tego movement speeda właśnie w tym przedmiocie. Co sądzisz o Lili? Uważam, że jest to postać na tyle użyteczna, że w kompetytywie zrobi naprawdę dużo, ale jeśli chodzi o takie bezpośrednie walki, takie solo kolejkowe starcia, to wydaje mi się, że nie ma potencjału, bo ona musi mieć drużynę obok siebie, żeby cokolwiek robić. No a jeżeli chodzi o, wiadomo, typowe zestawienie kompetytywne, no to zdziała cuda. Ale na solo queue, no zwykle teammateów się nie posiada i nie ogarniałem totalnie, co się dzieje wokół nich. W ogóle nie wiem, czy wiecie, widzowie, taka ciekawostka dla was, jako ludzi, którzy oglądają transmisję na żywo albo ewentualnie robią jakieś live'y. YouTube wprowadza metodę rajdowania innych streamerów. Tylko problem jest taki, w sensie jest to super pomysł, bo już na Twitchu to było sto lat za murzynami, że tak powiem, i zasadniczo już się to bardzo dawno znudziło. Natomiast na YouTubie to będzie nowa opcja i najśmieszniejsze jest to, że zwykle rajdy daje się początkowo losowym osobom, nie? Natomiast YouTube sobie już to jakby zupgrade'ował i zasadniczo zaczyna się rajda tylko wtedy, kiedy dany twórca zaktualizuje, czy jakby zaakceptuje twój kanał do whitelisty.
Czyli tak jakby listy niezagrożonych celów, czy niezagrożonych kanałów. No wiecie, o co mi chodzi. I to jest trochę śmieszne. Ojej, oj. Naprawdę? E, co? Niestety nie udało się zabić tego Jona. Byłem pewny, że mogłem sobie zresetować nasze Q i lecieć dalej w Tomaszkę, ale się nie udało. Także kupmy sobie na spokojnie nasze Youmuu i lecimy z kolejnym przedmiotem. Zakładam, że teraz przydałaby nam się ochrona, więc ja bym tutaj proponował Edge of the Night, które i tak jest fioletowe. Ewentualnie wybrać tutaj mógłbym jeszcze Banshee, bądź co bądź Umbral Glaive'a, który zniwelowałby mi wizję. W sensie jak idę przez jakieś tam krzaki i tym podobne sprawy, to od razu jestem w stanie się dopatrzyć, czy w danym krzaku znajduje się wizja i będę mógł ją niszczyć, także albo złożymy ten item, albo następny. Właśnie propos Kha'Zixa, to jakie ewolucje najlepiej robić? Chodzi mi kiedy W na pierwsze albo R-kę. Znaczy inaczej, na Kha'Zixie wybierać sobie W oraz R. Jeżeli grasz defensywnie, jesteś pewny, że będziesz przegrywać konkretny matchup, to wtedy grasz defensywnie, bo slowujesz przeciwnika o naprawdę duże wartości, plus masz jeszcze R-kę, przez co częściej znikasz, także to jest podpunkt numer jeden. Jeżeli chcesz dominować, orać praktycznie przeciwnika, no to bierzesz Q, resetujesz sobie skok za pomocą swojego, za pomocą swojego E, jesteś w stanie ściachać absolutnie wszystko, tak jak ja tego Nashora, chociaż jestem pewny, że tutaj padnę w ostatnim momencie. Yy, no nie. <laughs> Każdemu się zdarza, Michael, to było close. Byłem pewny, że wyliczę wszystkie obrażenia i kryt jednocześnie siądzie, ale niestety nie siadł, także życie, life is brutal. Plusem jest chociaż to, że to moja drużyna zdobyła, a nie drużyna przeciwna, bo teraz to bym się dopiero popłakał. Jeszcze tu nawet solo pentę byśmy mogli zdobyć pod warunkiem, że nie dostaniemy stuna ze strony kogokolwiek. Wow. Macie, miałem wrażenie, czy genialnie skontrowałem przeciwnika. Okej, let's go. No niestety, już, już chciałem powiedzieć, że quadra kill byłby na moim koncie, ale no musimy się tylko delektować tym triple killem. Dobra, ciekaw jestem, czy ten Riftmaker faktycznie by działał teraz na masterze, bo teoretycznie Omnivamp mógłby mi się przydać. Poza tym jest to też fragment fioletowy, jakim jest Leeching Lair, który daje mi też H P-ki, przez to byśmy byli bardziej tankowaty. Można to kupić. Czy talia na dżungli ma sens? Michale, oczywiście, że tak. Tyle, że musisz oczekiwać na zmiany. W sensie bardziej mi chodzi o to, że dotychczasowe zmiany Natalii powodują jej nagły, wiadomo, przyrost win ratio, bo jest to świeża postać po reworku. No i powiem tak, generalnie polecam tym zagrać, ale trzeba oczekiwać na wprowadzenie reworka. Czyli tam dopiero po okolicach M S I być może coś się uda zrobić. Patrzcie teraz na to, watch this. Iu.
Dobra. Ej, padłem. Co? Przecież miałem W. Szybkie pytanie. Czy Master jest w stanie zrealizować Nashora samemu na fioletowym buildzie? Sprawdźmy to. Ej, fajny jest Umbral Glaive na ich drużynkę, zwłaszcza na Timosa, bo cały czas wykrywamy sobie wizję rzekomą przeciwnika i możemy ją bardzo łatwo niwelować. Diana byłaby dobra w brązie albo w silverze? Jasne, że tak. Jeden z mocniejszych herosów, jak mam być szczery. To zależy tylko i wyłącznie... Jak on w ogóle bije? Co jest? Tamta akcja idealnie udowadniała, że jest to definicja jeden na dziewięć na Jonie. No to taka trochę prawda. No gościu ma dwadzieścia dwa kile, więc nie ma co się dziwić. Muszę akurat go wyłapać, kiedy gościu mnie nie trafi żadną spellem. Albo zrobimy tak, że próbujemy spuszować, zmusimy jakoś tam teammateów przeciwnych, żeby wlecieli za nami. I być może udałoby się to jeszcze skombekować. Nie wiem, czy się chcę za to poświęcać. O, ryzyk? O. No niestety. Możemy zaorać tutaj jakieś osoby, ale niestety Eldera nie udało się zdobyć, a trochę sadgę. Nie no, skupimy się teraz na splicie, bo czasami jeżeli nie jesteście w stanie zwyciężyć fightu, to split push to jest najlepsze rozwiązanie. Popatrzcie, oni teraz cały czas stoją tutaj i oni muszą, ale to przede wszystkim muszą wycofywać się do bazy. Jak tego nie zrobią, to przegrywają automatycznie grę. No i gościu, zlamiłeś, bo marnowałeś blinda teraz. I widzicie, i oni teraz nagle się wycofali i on się tutaj znajduje, a ja sobie szybko ucieknę i cały czas on traci efekt Nashora i efekt Eldera. No i robimy adekwatną tą samą sytuację, czyli oni teraz znajdują się tutaj, a my teraz wlatujemy na rejony, wlatujemy na bota. Ciekaw jestem, czy moja drużyna to wygra. Bo ten się już wycofuje, to ja też się wycofuję. No i widzicie, w taki sposób możemy bardzo łatwo kontrolować czy manewrować przeciwnikiem. Jakiś mag najlepszy na dżunglę oprócz Eliski, Ekko, Ewelinka. To są takie postacie, które mógłbym na pewno polecić. Naprawdę? Fajne jest to, że Brand się chociaż wycofał, bo ta Ashka jest totalnym free killem. Dobra, wy mi tutaj kompletnie nie mówicie, że ja mam dwa tysiące osiemset złota, także wydaje mi się, że na spokojnie się wycofam. Zakupię sobie ostatni przedmiot, jakim jest Edge of the Night. Edge of the Night bardzo przyda mi się w ich teamek, no bo ta Ashka zwykle stara się nas zaskoczyć jakąś losową ereczką i nas wyłapać. Dlatego myślę, że wybór takiego trochę pół lethality, pół attack speeda mastera może być naprawdę sensowny. O kurde, ty, oni już to zrobili. Ty.
Dobra, mam to. I got this. A teraz jak już zdobyliśmy Eldera, to wydaje mi się, że na spokojnie wymie- wymieciemy każdego. No, jak to zresztą <laughs> widzieliście na podstawie tego fightu. Jeden, praktycznie jeden smok zmienił totalnie bieg wydarzeń, jeżeli chodzi o fight. Także łącznie ze statystykami dwadzieścia, dziesięć, dziewięć, co prawda sporo razy poumierałem, ale nie ma co narzekać. Wydaje mi się, że efekt końcowy jest na tyle satysfakcjonujący, że, że być może zachęcę was do grania tą postacią pod fioletowe zestawienie, które widzicie teraz na ekranie. Także G G W P i przejdźmy standardowo do podsumowania. Podsumowując, moi drodzy, tą piękną rozgrywkę w niecałe trzydzieści osiem minut gry, zakończyliśmy ją ze statystykami wynoszącymi dwadzieścia, dziesięć, dziewięć. Poradnik był standardowo nagrywany na silverowo-goldowym elo, jak to u mnie zwykle bywa. A jeżeli chodzi o podsumowanie damage'owe, to zdeklasowaliśmy przeciwnika prawie że dwukrotnością naszych obrażeń. I powiem szczerze, gdyby nie moja osobowość, to prawdopodobnie byśmy to przegrali, z racji tego, że Jon posiadał ponad pięćdziesiąt trzy tysiące damage'a. Także powiem tyle. To zestawienie naprawdę oddaje względem late game'a. Mamy dużo attack speeda, mamy dużo obrażeń, mamy co nieco jeszcze lethality oraz mobilności. Jeżeli nam się nudzi na jakimś normalku ze znajomymi, no to można sobie to przetestować i zobaczyć, czy to faktycznie ma sens w waszych rękach. Także dziękuję za uwagę, polecam się na przyszłość, polecam lajkować mój materiał, żeby zwiększać moje zasięgi, polecam subskrybować kanał, by być na bieżąco z kolejnymi tego typu materiałami oraz serdecznie Was zapraszam na codzienne odbywające się na moim kanale transmisje na żywo, gdzie gram tego przytoczonego mastera oraz inne postacie. Także do zobaczenia następnym razem.